Siemaneczko, kolejny vlogas, kolejny dzień żniw. trzydziestego pierwszego lipca, dzisiaj będziemy cisnąć. Wracam prawie ze sprzedaży rzepaku, jadę zaprowadzić przyczepę na pole. Zatrzymałem się w sklepie po takie mega rogaliki. One są dostępne tylko u nas. Rogaliki! Ale słodkie, au! Przyczepy na pole, au! Wiśnia w środku, ale tylko jedna, au, au, au! O, zaraz cię urwie! Te ekrany zaraz się pourywają tutaj. Teraz będę pisma do wójta pisał o te, że droga jest nierówna. Krzaki na polu do cięcia i droga nierówna. D czterdzieści siedem damy tutaj, bo ona gniecie. Gniecie pole. Jeżeli chodzi o wymianę opon, tak, są w planach takie wymiany. Planujemy to już tak od około czterech pięciu lat. Także wiecie, na wszystko przyjdzie czas.
Pokolenie ma własny czas. Każde pokolenie chce zmienić świat.
Osie są, koła są, nawet światła ma. No to ekstra.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Wszystko gra!
Kiedyś miałem taką sytuację, ja wam powiem. Eee, jechaliśmy z ojcem gdzieś na wozy siać i
Zrobiliśmy bordel.
Co teraz?
Dosłownie. Dziewczynki
Zamówiony z popularnego portalu internetowego. Może nie były drogie.
za to brzydkie. Coś za coś.
tą H L-kę właśnie, tą zieloną, zostawiłem ee, ten, no tam podjeździe koło kurnika.
Nie, Piotras?
Tak, kurwa mać.
Worek nawozu chyba nam został do rozwiezienia już na widłach, ojcu zawiozłem. Starczą, starczą, już nie pójdzie, nie?
Co w bordelu przeżyliśmy, to nasze.
Warto było.
Dostanie zbiornik, obładuje się ją, to ten. <laughs> Wracam, patrzę, H L K w budę do psa wjechała, dyszel skręcony.
Najpierw Figo ucieka goły, później za chwilę za nim Fagot goły, siusiaczek malutki.
Kurde, jak tu teraz ją wyciągnąć w jednego, bo to wiesz,
Trwało godzinę.
podjazdu nie ma, dyszel się skręcił w płot. Na szybkości, zanim kurczę ojciec nawozy wysieje. Łańcuch.
Musieliśmy się jeszcze dorobić po spotkaniu, ale
Udało się.
wtedy dobrze.
Zatura łańcuch. Nie. I tym łańcuchem tam skręciłem jakoś na krótko. I tym farmtrakiem wyciągnąłem, bo na widłach jeszcze czterdziestakiem wtedy nawozy sieliśmy. Ojciec przyjechał, tam lekko się tylko podrysowała.
Nieważne.
Nieładnie tak urywać wątki.
No a co ci będę opowiadał, jak mnie za włosy szarpał, że...
Płot trochę tam, kurde, zgięty. Buda od psa chyba tam ominęło ją, nie?
Nie, ale planujemy faktycznie festiwal elegancji y, objazdowy w różnych miastach z lokalnymi artystami. Y...
Pies tam się tak popatrzył trochę.
Się świetnie bawimy.
Tak. A ludzie nie obchodzą.
Tutaj możecie Państwo po naszej prawej stronie zaobserwować pryzmę gnoju, prawdopodobnie złożoną z około sześciu lub ośmiu przyczep. Następnie będziemy kierować się w stronę naszego gospodarstwa. Po lewej stronie po rzepaku, po prawej, prawda, stronie pole, prawdopodobnie po pszenżycie, natomiast nie pamiętam. Po lewej widzimy tutaj porzeczkę czarną, słup oraz linię wysokiego napięcia, natomiast po prawej jest kukurydza oraz buraki cukrowe. Tutaj, szanowni Państwo, widzicie Rodos, rodzinne ogródki działkowe otoczone siatką. Marcin już jest, ale to kumpla dzwoniliśmy. Kumpel mówi, że wjechał, ma trzynaście osiem, czternaście procent, więc jest jeszcze trochę za mokra. Marcina kombajn już tam stoi. Tu przyszedł z Allegro zamówiony fotel wspomniany, to tam fotel za chwilę trzeba schować do farmtraka. I ten, no i jedziemy powoli. E, przyczepy na polu stoją, więc zaraz zbadamy, e, ile tam będzie miał. Łożyska schowam, poproszę chłopaków, żeby wzięli ten fotel, schowali. Potem zrobimy film z tym fotelem. Tu jeszcze do Redlera łańcuch trzeba zmienić. Tutaj właśnie do tych kółek dogniatających przyszły łożyska. Z V L wziąłem, będzie trzeba powoli Kvernelanda składać. No i tak jak wszędzie, w każdym gospodarstwie.
My bordel.
Co teraz?
Dosłownie.
W części gospodarstw jest więcej z tych sprawniejszych chyba maszyn. A tutaj konstrukcja do malowania. No do malowania, no. Jedziemy?
Nie wiem. Czy piję.
Nie, no to jak coś to flaszkę na polu zrobimy, jak nie będzie z tego. To nam przywieziecie flachę jak to na pole. Mam, no. Ej, schowacie ten fotel, bo przyszedł do farmtraka, do tego. Kurna, łażę, gadam do kamery, że fotel do farmtraka przyszedł, że w klimatyzowanym się siedziało, to było fajnie, a teraz trzeba się pocić i T P i T D, nie? A dzieci dorwały kamerę, jak byłem na obiedzie i przestawiły na zdjęcie. Tester ja, jest.
I łażę i gadam do kamery, która jest wyłączona, bo zrobiłem sobie zdjęcie. Redler! A, toż to dobina dzisiaj. Dobra, z Bogiem! Tak to się człowiek rozleniwia po obiedzie. Nie powinno się jeść chyba w ogóle. No to jest właśnie te węglowodany mulą. Jak się ten... Jak się jest głodnym, to się jest bardziej rześkim. Tak samo jak w trasie. Pojedziesz na tego genialnego hot doga i zawsze zamawiasz tego hot doga i pytają na tym Orlenie. A z bułką Graham czy bułką białą? Oczywiście, że z bułką Graham, bo jestem na diecie. To trzeba tego, tej choinki trochę obciąć.
W okolicach trzynastu. Musi być w okolicach trzynastu. A ten jak kurzy! Co tak kurzysz? Marcin! Widzicie, sito jest dolne do tego stopnia otwarte, że jeszcze taki o kłosek jest niedomłócony. Ale no nie będę go e, nie będę go e, domykał, no bo mi będzie śrutował, nie? dwanaście dziewięć, dziękuję, jedziemy. trzynaście procent około, a jest godzina piętnasta po piętnastej. Zobaczcie, jak późno schodzi pszenica, jak kurczę późno e, można dobrze wjechać do koszenia, nie? Masakra. Jedziemy z tematem.
Daj delikatnie na tą, bo ta ma ładowność do oporu naklejkę, a tamta nie ma. To na tej powinno pójść, ja zaraz rozgarnę. Ja mam saperkę. Dobrze, bo nie gubi. Daj trochę wolniej chyba, ty. Dobra. Ile masz? Pół zbiornika. Dobre. Dawaj! Dawaj, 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 dawaj! Dawaj, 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 dawaj!
Bo ja daję jeszcze!
Dawaj, Marcin ci pokazuje!
Uwaga, ruszy do przodu!
Jo. Lewa, ale to ona na wialni odleci. Powiem wam, jaka tara była potem.
Więcej się nie dało, nie?
Więcej się nie dało.
Małej nie odpinać, bo słupek odpada od hamulców, albo bez hamulców będziemy jeździć.
O.
Dobra, jadę, nara.
No to wysłać Agę może. Do Rafała.
Tylko żeby mu dała taką końcówkę, bo wysłałem kiedyś kobietę, to dała, wiesz co? Dali płasko.
Nowego typu, wiem.
Ten to płasko i dupa tamten.
Dobra, jutro się pojedzie.
Ja pojadę jutro. Dobra.
Co? Nie, tam chyba.
Dobra, ojciec bierze tu dwie przyczepy. Eee, a my mamy jedno pole skończone, jedziemy teraz, ale muszę odpiąć sieczkarnię, bo będziemy brali słomę. I tam trzeba po prostu sieczkarkę odpiąć. A Marcin właśnie to mi wkurza, bo z pola na pole i co chwila problemy z tymi sieczkarniami, nie? Także ten. Także trzeba ją zaraz zdjąć. Dobra, idziemy szybką akcję zrobimy, zdejmiemy sieczkarnię. I dalej kita. Nie, nie, wszystko razem. Oj, ze średniej wyciągniemy, już tam nie ma czasu się bawić w to. Koś, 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 koś. Daj mu, daj mu jeszcze! Nie, jak leci, jak leci. Ale myślę, że z cztery razy dookoła, nie? Najpierw. Uważaj!
I teraz on jest chyba tak. Tak. Chyba, że tak. Teraz nie wiem. A tak, tym jakby wygięciem, patrz, tak do środka. Ta eska do środka musi wchodzić. Dobra, klucz bym poprosił, dziękuję. A to pytanie odnośnie wagi, to na H R K, bo ja szczytki dopiero w tym roku zrobiłem, nie? No, dobra dycha wchodzi. dziesięć ton na nią wchodzi, no. Teraz to będzie tam jakaś może pod dziewiątkę. A może nawet nie. Ale już chyba tutaj kolega z tym poleci. I tyle. Zaraz ja skoszę. Dobre. Znowu przyjechałaś. Znowu cię wrzucę. Znowu ci wrzucę na miniaturkę.
Nie, bo dzisiaj nieogarnięta.
Z bułą.
To jest burger, a tu masz kanapki i kawę.
Co tam nagotowałaś? Burgerki? Dobre?
No.
Ja mówiłem, że jeszcze bar, bar trzeba otworzyć. Tylko nie wiem, kto w nim będzie siedział.
Kupna ci powie. Jak z McDonalda, nie?
No kurde, jeszcze lepsze.
No bułki kupne, no bułki kupne.
Ale mięso z maka. Się ma chody.
Mięso z maka.
I co tam ogólnie? Dzieci zdrowe, dzieci śpią?
Mama chora, moja szczęście.
Co?
Ewa.
Przeziębiona?
A, dwóch ją boli, wymiotuje, nie wiem, wirus czy co. A muszę jutro Kubę zawieźć na pociąg.
Hmm.
Może to? Kurwa, no
Jak tam idzie?
Do przodu.
No jakby się... No jakby była bańka z wody, bym sobie gębę umył, by było okej.
Mam bańkę z wodą też.
Też mam.
Ale mam taką wodę dwuletnią.
No ja mam chyba z pięcioletnio.
Ale następnym razem ten psikacz taki do szyb przyniosę, co? <laughs>
Przetrzemy cię trochę?
Ja.
Nie, kabina to wygoda, jakie ci fotki natrzaskałam, wiesz?
No nie do końca, bo nie widać. Marcin się śmieje, co ty takie zęby robisz? A ja tak dwa razy na dół, raz bardziej do góry, żeby było na tego. Kurna, bizon o zachodzie słońca, ja pierdzielę, marzenie w ramkę sobie oprawię, kurna.
Zobacz, ile masz wyboru.
Na starość.
Ile masz wyboru do koloru.
Jak już zapomnę, kurna, jak się tym jeździło, to sobie w ramkę oprawię.
Byśmy na miniaturkach.
No. Co tam, kawusia?
Kanapków, kurwa, chyba naprawdę do rana.
A tego, a...
Do piątej gości dzisiaj ponoć.
Ty, a tego rogacza nie przywiozła? <laughs> Z pompką.
Zbyszek się pyta, czy ty mierzyłeś to pszenicę?
Mierzyłem dwanaście.
On mówi, koszo, kurwa, a on nie wie ile.
A to ten już nie ma czasu teraz, bo... Dzwonił, a ja do niego dzwoniałem, to on nie odzwaniał. A Robert wziął tester.
Kurwa.
Dobre te glonki.
Eleganckie.
No.
Hmm. A tamte, żeby zapiąć to na kolektor, na wydech, drutem obwiązać?
Jeszcze, jeszcze
Ale tamte są też z sosem, to lepiej nie nawet jakby się skisieje.
ten, jakby ta kanapa była <laughs> do, do posiedzenia, to jak w maku.
Ale bez mięsa.
Mhm. Lokal klimatyzowany. <laughs> To w sumie to za chwilę będziesz miał. Bo już która, do dwudziestej jest czy która?
No, tak, równo.
No to za chwilę, za pół godziny klimatyzację u ciebie włączają. U mnie tak za półtorej, no.
Będzie bubu.
No. Masz jakąś koszulę, coś?
Jemy dalej. Tak.
Tak? Ja muszę zobaczyć, czy mi osterka tną, bo coś jest...
Chodź.
Nie, to się... A one dzisiaj to są po prostu nienormalne. Ja siedziałam i nic nie miałam do jedzenia na dworzu, ale tak mi żarły, że...
Te muchy? Ale też nie ma padać.
To jutro co będzie na kombajn? Pizza? Co tam jutro nagotujesz?
No też mam w planie, ale nie wiem kiedy. Bo musiała...
Czy zupę?
Nie! Jutro nie, bo bym musiała dzisiaj ciasto zrobić. Ale już nie będę robić na noc, mi się nie chce. A jutro jest co, czwartek.
Hamburgery jutro, nuggetsy?
To by musiało być.
Tylko co ci nie przyjdzie do głowy grilla rozpalać na polu? Ty.
To by musiało być jutro pizza, bo w piątek nie, nie, za bardzo nie będzie z czym.
Piątek?
Zobaczymy.
Zupę kiślowo i ziemniaki.
No. Znaczy, w piątek mnie nie będzie.
U siebie kosisz?